dziesięć najlepszych smartfonów, które wyszły w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w dziesięciu różnych kategoriach. A i przepraszam, z racji swojej mocy przerobowej nie miałem możliwości przetestowania na dłuższą metę smartfonów od Vivo czy chociażby ostatniego Poco F osiem Ultra. Najlepszy budżetowy smartfon, czyli smartfon poniżej tysiąca złotych, C M F Phone dwa Pro. Największe rozczarowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego iPhone szesnaście E. Za trzy koła to przesada. Najlepszy składany smartfon Z Fold siedem. Najlepsza bateria w smartfonie OnePlus piętnaście. Ogniwo siedem tysięcy trzysta miliamperogodzin wystarcza mi na prawie trzy dni. Najlepszy fotosmartfon i tutaj zaznaczam, dla mnie największym przeskokiem względem tego, z czego na co dzień korzystam po testowaniu tego urządzenia, a premiera była w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Xiaomi piętnaście Ultra. Najlepszy mały smartfon, których już praktycznie w ogóle nie ma, Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć bazowy. Najlepszy duży smartfon Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Nudny, odtwórczy, tak jak zresztą mała S dwadzieścia pięć, ale na ten moment naprawdę bardzo, ale bardzo dobry. Najlepszy design w urządzeniu i zaznaczam tylko design, bo tutaj wiele dobrego nie można powiedzieć względem tego, co oferuje za takie, a nie inne pieniądze. iPhone Air, czy nawet Galaxy S dwadzieścia pięć Edge. Najbardziej opłacalny flagowiec albo prawie flagowiec w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, najlepiej sprzedający się smartfon tego roku iPhone siedemnaście, którego nawet teraz, parę miesięcy po premierze, nie jesteście w stanie kupić od ręki. No i według mnie najlepszym smartfonem, uwzględniając cenę, możliwości i zmiany konstrukcyjne, jakie zostały wprowadzone względem ostatnich lat, OnePlus piętnaście.